Cześć, tu Anna. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu Biznes od Wnętrza. Dziękuję Wam za to, że słuchacie, polecacie mój podcast i przesyłacie do mnie wiadomości. Dziękuję za Wasze wsparcie w mojej sprawie, którą poruszam przy wielu różnych okazjach odcinków tego podcastu. Dziękuję za Wasze zaangażowanie, bo czuję, że zaczynamy tworzyć wyjątkową społeczność, w której możemy wspólnie dzielić się naszymi doświadczeniami, pomysłami, inspiracjami oraz że pomagają one rozwijać się zarówno na polu zawodowym, jak i osobistym. Temat motywacji, który poruszyłam w poprzednim odcinku, jest dla mnie niezwykle ważny, zwłaszcza że wiem i doświadczam codziennie tego wszystkiego, co wy, moi słuchacze, przedsiębiorcy, na różnych etapach rozwoju swojego biznesu. Niektórzy z Was dopiero zaczynają swoją przygodę z przedsiębiorczością, pełni zapału, entuzjazmu, ale też naturalnych obaw i wątpliwości. Inni jesteście już na bardziej zaawansowanych etapach, zmagacie się z wyzwaniami, które niosą, niesie za sobą rozwój firmy, skalowanie działalności czy zarządzanie zespołem. Wasze wiadomości pokazują mi, jak różnorodne są Wasze potrzeby na różnych etapach rozwoju biznesu, ale niezmiennie jak ważna jest motywacja dla Was, żeby utrzymywać kurs na sukces. W dzisiejszym odcinku chciałabym zabrać Was w podróż do mojego aktywnego etapu jako przedsiębiorcy, opowiadając, jak motywacja odegrała kluczową rolę na mojej własnej drodze. Moja historia to opowieść o tym, jak wewnętrzna siła i pasja pozwoliły mi przetrwać trudne momenty, a także osiągnąć to, co kiedyś wydawało się nieosiągalne, i stworzyć biznes, który trwał piętnaście lat. Jak motywacja stała się kluczem do mojego sukcesu? To słowo wydaje się takie proste, jednocześnie kryje w sobie ogromną siłę i moc. Każdy z nas może sobie wyobrazić, co to dla niego oznacza indywidualnie. Często zastanawiamy się, skąd ją czerpać, jak ją podtrzymywać, szczególnie w chwilach, kiedy życie i biznes stawiają przed nami e, trudności, trudności dnia codziennego. Pamiętam te dni, kiedy wstawałam rano i czułam, że przede mną kolejny dzień wyzwań, e, a czasem za mną cała noc wyzwań, na przykład jakaś choroba dzieci czy inne takie życiowe sprawy. I były momenty, kiedy ekscytacja mieszała się z niepewnością, radość z lękiem, ale zawsze to właśnie ta motywacja była tym wewnętrznym ogniem, który nie pozwalał mi się poddać. To była taka iskra, która pozwalała mi każdego dnia wstać z łóżka i po prostu z nową energią stawić czoła wyzwaniom, które pojawiały się na mojej drodze przedsiębiorcy.
Dla mnie motywacja zbudowana była na kilku filarach. Jednym z nich było przekonanie, że muszę być przykładem dla mojego otoczenia. Wiedziałam, że to ja podchodzę do pracy, że to jak podchodzę do pracy, jak radzę sobie z wyzwaniami, będzie miało bezpośredni wpływ na energię i zaangażowanie moich współpracowników. Często powtarzałam sobie słowa Jacka Walkiewicza: aby zapalić innych, samemu trzeba płonąć. Ta myśl była dla mnie często jak latarnia, która prowadziła mnie przez najciemniejsze zakątki przedsiębiorczej drogi. O Jacku w kontekście motywacji będę wspominała, ponieważ jest to człowiek, który niesamowicie trafnie mówi o emocjach, o emocjonalnej stronie biznesu, zwłaszcza o motywacji. Jednak to, co dla mnie było najważniejsze, to też świadomość, że um, moja motywacja nie była tylko dla mnie. Wiedziałam, że to, jak ja pracuję, jak radzę sobie z trudnościami, wpływa właśnie na wszystkich wokół mnie, na mój zespół, na klientów, na partnerów biznesowych. Czułam zawsze ogromną odpowiedzialność, ale także niesamowitą satysfakcję, kiedy widziałam, że moja bardzo wysoka energia przekłada się też na sukcesy innych. Codziennie szukałam sposobów na to, jak pielęgnować w sobie to światło. Wiedziałam, że to nie jest coś, co przychodzi samo z siebie, że muszę świadomie pracować nad tym, aby utrzymać wewnętrzny ogień, który napędzał mnie do działania. Czasami to były takie małe rzeczy. Chwila spędzona z kubkiem kawy przy ulubionej książce. Ja po prostu uwielbiam czytać. Krótki spacer po parku, który pozwalał e, oczyścić umysł, naładować baterię. Innym razem to były większe wyzwania, jak na przykład praca nad nowym, inspirującym projektem, e, który pozwalał mi na nowo odkryć taką radość tworzenia, e, no i rozwijania wokół tego mojej firmy. No właśnie, dlaczego pasja była moim największym źródłem motywacji? Wielokrotnie zastanawiałam się, co napędza mnie do działania w moim biznesie i odpowiedź była zawsze taka sama – pasja. Projektowanie wnętrz nie było dla mnie tylko pasją, ale prawdziwą miłością, czymś, co dawało mi po prostu mega radość i spełnienie. Każdy projekt, nad którym pracowałam osobiście, był jak nowa od, taka opowieść, którą mogłam tworzyć od podstaw, niosąc ze sobą nie tylko estetykę, ale także emocje, które miały taki realny wpływ na życie ludzi. Gdy rozwijałam swoją firmę, odkryłam, że projektowanie to coś więcej niż tylko tworzenie pięknych przestrzeni. Zaczęłam zgłębiać wiedzę z zakresu neuroarchitektury, fascynującej dziedziny, która bada, jak otaczająca przestrzeń wpływa na nasz mózg, na nasze emocje, na nasze samopoczucie. Dowiedziałam się, że odpowiednio zaprojektowane wnętrza mogą nie tylko inspirować, ale także pomagać w regeneracji sił, w odnajdywaniu spokoju i harmonii w życiu codziennym.
Zaczęłam także zgłębiać tajniki feng shui, starożytnej chińskiej sztuki aranżacji przestrzeni, która pomaga w takim harmonijnym przepływie energii. Zrozumiałam, jak ważne jest, aby projektować wnętrza w taki sposób, by wspierały życiową energię mieszkańców, żeby ułatwiały takie swobodne funkcjonowanie. No i dodawały takich sił do codziennego pokonywania wyzwań. To feng shui stało się dla mnie takim kolejnym narzędziem, które pozwalało mi tworzyć takie wnętrza pełne harmonii, spokoju, piękna. Przepływ energii to też takie bardzo ergonomiczne kształty, bardzo wygodne przejścia, bardzo wysoka taka funkcjonalność, bo niewiele osób wie, że dużo z tej wiedzy pochodzi po prostu z statystyki, którą Azjaci po prostu się lubują. I wykorzystywanie tej wiedzy sprawiało, że każdy projekt był jak taka nowa podróż, pełna ekscytacji, niepewności. Stosując takie właśnie różne zasady, widziałam po czasie, jak to wpływa na moich klientów, czasami z tymi, którymi mieliśmy takie dłuższe relacje, rozmawiałam o tym, oni po czasie pytali właśnie, co takiego sprawia, że oni się tak dobrze czują w tym wnętrzu. I zaczynali bardzo dobrze jakby pewne zasady takie właśnie tego feng shui stosować na co dzień jeszcze w takich dodatkowych jakichś dekoracjach, funkcjonowaniu w tym wnętrzu. Ja wtedy wiedziałam, że tworzę coś, co po prostu też wpływa na, na, na życie tych ludzi, na ich codzienność, na nawet takie poczucie bezpieczeństwa, komfortu, bo to też właśnie różne zabiegi estetyczne i funkcjonalne mogą sprawiać. I taka świadomość, że mm, ta moja praca może dodać po prostu takiego, takiej harmonii do czyjegoś życia, była dla mnie bardzo dużym, takim wręcz niewyczerpanym źródłem motywacji w projektach, w które włączałam się osobiście. Oczywiście nie zawsze tak było, no bo były chwile, kiedy zmagałam się z trudnościami, kiedy projekty nie szły zgodnie z planem, kiedy jakby przytłaczała też taka codzienna, zwykła odpowiedzialność za firmę, za zespół, za, za ich współpracę z klientami. W takich momentach um, ta pasja była takim też trochę schronieniem. Wracałam do początków, do tego, dlaczego w ogóle zaczęłam tą drogę, dlaczego zdecydowałam się na taki, a nie inny rodzaj biznesu, kierunek rozwoju. I ta pasja była dla mnie jak taki kompas, który zawsze wskazywał właściwy kierunek, nawet właśnie w tych najtrudniejszych chwilach. Czyli zadawałam sobie pytanie, czy to jest ważne, czy ludzie potrzebują takiej usługi, czy docenią, co, co jest najważniejsze w tym po prostu, co robimy na co dzień. Chciałam Wam też opowiedzieć troszeczkę, jak TEDx Talks stały się taką moją codzienną inspiracją.
Mimo ogromnej pasji, którą czułam do swojej pracy, czasami potrzebowałam też takiej dodatkowej, innej dawki inspiracji, może też trochę właśnie z innych biznesów. Jednym z takich najbardziej wartościowych źródeł, które odkrywałam na swojej drodze, były takie filmiki TEDx Talks. Dla tych z Was, którzy nie są zaznajomieni z tym formatem, pozwólcie, że powiem tylko króciutko, czym jest TEDx i dlaczego stał się takim dosyć ważnym dla mnie elementem też inspiracji. TED w skrócie, czyli Technology Entertainment Design, to globalne konferencje, na których prelegenci z różnych dziedzin życia dzielą się swoimi pomysłami, doświadczeniami i wiedzą. Każde wystąpienie trwa zazwyczaj kilkanaście minut, ale potrafi zmienić sposób, w jaki patrzymy na świat, bo one są bardzo naładowane energetycznie, bardzo inspirujące przez to. TEDx to lokalne, takie niezależne organizacje i wydarzenia na licencji, które są organizowane w różnych krajach, w różnych miejscach, które propagują takie idee też warte szerzenia i przyciągają ludzi z różnych środowisk, które się właśnie dzielą takimi inspirującymi historiami. Tam na takich TEDxach osobiście też można dużo takich ciekawych osób właśnie poznać osobiście. I ja w pewnym momencie, nawet codziennie, zanim zabrałam się za pracę, starałam się obejrzeć jakieś takie jedno wystąpienie TEDx. Czasami to były nowe wystąpienia, bo tych konferencji jest dużo, one się pojawiają. A czasami to były takie, do których po prostu wracałam, takie moje ulubione, na przykład zapisane gdzieś. I zawsze były to takie chwile, kiedy mogłam oderwać się od takich codziennych obowiązków na te właśnie kilkanaście minut i na tą chwilę zatopić się w ludziach, którzy po prostu no, starali się zmieniać świat na lepsze. Mieli w sobie dużo motywacji i zarażali tą motywacją. Takie wystąpienia o jakichś innowacjach, o przekraczaniu własnych granic, o nie wiem, sile ludzkiego umysłu, o tym, jak można inspirować innych, stały się takim moim codziennym też źródłem inspiracji. I często te filmy przypominały mi, dlaczego warto codziennie stawać, stawiać czoła takim nowym wyzwaniom i no, po prostu walczyć też o swoje marzenia, bo dużo takich przykładów właśnie tych marzeń zrealizowanych, nawet po wielu jakichś próbach, porażkach, tam właśnie na tym TEDxie też jest. Pamiętam jedno z takich wystąpień, które bardzo mnie szczególnie poruszyło i opowiadało o sile woli, determinacji pewnego mężczyzny, który po tragicznym wypadku musiał się nauczyć jakby funkcjonować od nowa. I jego historia była dla mnie takie przypomnienie, że niezależnie od tego, czym się zmagamy, jakieś trudności, no po prostu zawsze mamy wybór. Możemy się poddać albo po prostu walczyć o lepsze jutro.
Co jeszcze? Jak motywacja kształtowała też jakby taki każdy mój dzień, tak? Takie zwykłe nawyki. Utrzymanie motywacji to codzienna praca i ona też może przynosić nam po prostu dużą satysfakcję. Samo to, że po prostu dbamy o, o siebie, ten swój stan emocjonalny. Ja czułam, że takim kluczem do tego jest też balans między biznesem, prowadzeniem biznesu, a odpoczynkiem. I będę się starała też w innych odcinkach mówić i taki propagować sformułowanie, które no, troszeczkę odróżniam od takiego work-life balance, bo business-life balance pokazuje troszeczkę inne aspekty codzienności przedsiębiorcy, ale to też właśnie sobie rozwiniemy w osobnym odcinku. Natomiast wracając do takiej rutyny codziennej. Mój dzień zaczynał się zawsze od takiej chwili też dla siebie, takiej chwili medytacji. Mogło to być podczas spaceru, jakiejś takiej chwilki wyciszenia właśnie z tą, z tą kawą. I pozwalało mi to też tak naładować baterię. Po takiej chwili właśnie wyciszenia czułam, że jakby to już, już jestem gotowa na ten nowy dzień. Zabierałam się wtedy za planowanie. Starałam się dokładnie rozpisywać swoje cele na każdy dzień, uwzględniając taki czas też właśnie na przerwy i relaks, nawet jeżeli one były takie krótkie, dziesięciominutowe, czy właśnie na ten TEDx, czy na jakieś takie inne wyciszenie. Wiedziałam, że żeby efektywnie pracować, muszę dbać o swoje ciało i umysł i dlatego starałam się po prostu nawet w takich najtrudniejszych momentach po prostu z tych bardzo krótkich, efektywnych przerw nie rezygnować. Ja wiem od Was, że Wy często macie super dużo postanowień, jesteście bardzo świadomi tego, że to jest ważne, ale zawsze się pojawia jakieś ale i po prostu to ale, czy jest ważne bardziej, czy mniej, często właśnie jest taką wymówką i jak cofniemy tą rutynę, no to po prostu przestajemy się regenerować na co dzień, tak? I tracimy, tracimy właśnie siebie, tracimy to, co dla nas jest jakby najważniejsze. Takie regularne przerwy mogło być nawet na, nie wiem, krótki spacer, po prostu do jakiegoś parku obok, do jakiegoś kawiarni obok, do, nawet takie trochę wkoło budynków, takich nawet trudniejszych jakichś chwilach. Ale one też pozwalały właśnie na tą chwilę medytacji i dlatego ja po prostu postanowiłam sobie, że po prostu nigdy, nigdy z tych takich krótkich momentów nie będę rezygnować. No i powiem szczerze, że one właśnie pomagały w ciągu dnia naprawdę utrzymać taką wysoką efektywność i bardzo taką wysoką kondycję psychiczną na co dzień, nawet w takich trudnych momentach, o których też Wam tutaj na mojej drodze opowiadam.
Natomiast wieczorami, zanim poszłam spać, lubiłam sobie robić w głowie takie podsumowanie tego minionego dnia. I to były zawsze takie chwile refleksji, które pozwalały mi wyciągnąć wnioski, tak? A to też daje taką dużą pewność siebie, dlatego że my od razu tak podsumowujemy, co było super, co się udało, co chcę powtarzać, jak chcę dalej działać, albo co, co nie, czyli od razu zabierać, wyciągać wnioski też z takich rzeczy negatywnych, no bo jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy też omylni i te nasze czasem właśnie źle podjęte decyzje działania, im szybciej zdajemy sobie z nich sprawę, tym lepiej, więc takie codzienne podsumowanie dnia sprawia, że kolejnego dnia nawet z tą samą trudną sytuacją już mierzymy się inaczej. No i też to, co mega, mega, mega ważne, ja myślę, że w dzisiejszych czasach wszyscy przedsiębiorcy są tego świadomi, że też taką sferą naszego rozwoju jest też ta część duchowa. Ja w ramach duchowości, taka moja po prostu codzienna podstawa, pielęgnowałam sobie zawsze wdzięczność. Zawsze wdzięczność za to, co danego dnia osiągnęłam, za wspaniałych ludzi, których spotkałam, których miałam wokół siebie, e, którzy po prostu pojawili się na mojej drodze danego dnia, e, za możliwość robienia tego, co kocham. E, wdzięczność była dla mnie zawsze też formą takiego doceniania tego, co mam, tak? I wtedy, kiedy doceniamy taką podstawową rzecz, że jesteśmy zdrowi, że nasi bliscy są zdrowi, takie najbardziej podstawowe rzeczy, nawet właśnie w tych naj-, najbardziej trudnych chwilach, jest nam dużo łatwiej uzyskać taki wewnętrzny spokój i równowagę. A to jest też taki spokój i równowaga, to jest coś, do czego my dzisiaj naprawdę wszyscy dążymy. W związku z tym osiąganie takich stanów też jest bardzo motywujące. Także takie praktykowanie wdzięczności tak w formie zamykania każdego dnia. Chciałam dzisiaj Wam właśnie takich rzeczy trochę pokazać, opowiedzieć, dlatego że wielu z Was pewnie stosuje podobne rozwiązania, pewnie działacie w podobny sposób, ale też często my to łatwo gubimy i w związku z tym takie mówienie o tym, takie dawanie świadectwa, że tak, że to jednak działa, że to jest dobra droga, to jest też czymś, co mają za zadanie właśnie takie miejsca jak to, czyli podcasty. Ja patrząc wstecz widzę, że taka kluczowa jest wewnętrzna motywacja na, na drodze do sukcesu. Po prostu bez niej sukcesów się nie osiągnie, bez niej długofalowo nie da się prowadzić biznesu.
Dla mnie to była taka siła, która pozwalała mi i przetrwać, i kwitnąć, i tworzyć coś, co miało po prostu znaczenie dla ludzi. A to jest też sedno biznesu. Zawsze o motywację dbałam nie tylko zyskując energię do działania, ale także poprzez inspirowanie innych ludzi i tworzenie takiej przestrzeni, która miała dobry wpływ po prostu na życie ludzi. Dla mnie takie dodatkowe jeszcze właśnie pasje, to, co, to czym się dzisiaj z Wami podzieliłam, czyli taka składowa tej mojej pasji, neuro, neuroarchitektura, feng shui, takie zamiłowanie do piękna, harmonii, to wszystko się stało też częścią mojego życia, mojej pracy i tej mojej motywacji. Więc ja myślę, że we w swoich biznesach też macie takie obszary dodatkowe, które Waszą dziedzinę po prostu bardzo mocno mogą wzbogacać. Jeszcze nie wiem, co to jest i też mogę czasem sięgać po jakieś przykłady, próbować tutaj zapraszać Was z różnych biznesów, żebyście więcej o tym, o tym właśnie opowiadali, co jest takim czymś jeszcze ekstra powiązanym z biznesem, ale co daje dodatkowy taki wkład właśnie w te Wasze pasje. Dzisiaj dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Jak zwykle mam nadzieję, że moja historia zainspiruje Was do zastanowienia się nad własną motywacją, nad tym, jak można ją jeszcze pielęgnować każdego dnia. Jeśli macie takie swoje przemyślenia, pomysły, historie, chcecie się czymś jeszcze ze mną podzielić, bardzo zapraszam. Biznes od wnętrza małpa gmail kropka com. Bardzo chętnie przeczytam każdą Waszą wiadomość. W następnym odcinku będę chciała porozmawiać jeszcze w temacie motywacji, ale chciałabym powiedzieć o tym, jak te momenty stresowe, jak stres można przekuwać w motywację, co jeszcze można zrobić, jakich jeszcze można szukać rozwiązań do tego. Myślę, że to będzie taki temat też pełen emocji, ale postaram się też, żeby były jakieś moje praktyczne wskazówki, które mam nadzieję będą dla Was pomocne. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku.